Ha, ha, ha. No i tak. Ja bym chciał być pewien siebie. O, to coś nowego, a ty nie jesteś pewien siebie? Nie, ja chcę być pewny siebie. Taki, babciu, taki odważny, taki, wiesz, taki, żeby wszystko potrafić zrobić i mówić, że ja wszystko potrafię. No wiesz, babciu, żeby się nie wstydzić. Oj, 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 i różne tego typu rzeczy. Budowanie pewności siebie, mój drogi, no to jest proces. Niełatwy, ale od czegoś trzeba zacząć. No właśnie, wiesz, ja słyszałem, że przede wszystkim trzeba siebie zaakceptować, to znaczy zgodzić się z tym, jacy jesteśmy. To prawda. Pierwszy krok do budowania pewności siebie to zaakceptowanie tego, jacy jesteśmy. Ja na przykład długo nie mogłam zaakceptować tego, że noszę okulary, no bo nikt praktycznie w moim środowisku, ani w moim domu, ani w szkole, w klasie nie nosił okularów. Było mi trudno z tym. No właśnie, babciu, a ja zaakceptowałem, że mam takie włosy. A, fajnie, ale przez to jesteś niezwykły. I teraz popatrzcie, ja noszę okulary, jestem niezwykła, bo nie wszyscy noszą okulary, a uśmieszek, a takie włosy też jest niezwykły. Może wy też jesteście niezwykli i przede wszystkim musimy to polubić, czyli zaakceptować to, jakimi jesteśmy. No właśnie, bo Franek na przykład, on trochę za dużo waży, no ale jest sprytny i biega i ćwiczy, ale trochę taki kulkowaty. Ej, co to za przezwiska? A Franek zaakceptował siebie? Ha, babciu, sądzę, że tak. No to dobrze, to pierwszy krok to zaakceptować siebie, a potem co dalej? Potem to przestać się wstydzić. To taki drugi krok. Przestać się wstydzić, bo wstyd bardzo często przeszkadza nam w pewności siebie. No właśnie, wiesz, ale to dziewczyny chyba są bardziej wstydliwe, co, babciu? No nie, chłopcy też bywają wstydliwi. Wstydzimy się różnych rzeczy, wstydzimy się odezwać, wstydzimy się na przykład do kogoś powiedzieć dzień dobry, różnych rzeczy się wstydzimy. Wstydzimy się tego na przykład, że źle nam poszło, albo myślimy, że źle zaśpiewaliśmy, a czasami tak nie jest, w ogóle jest inaczej, więc przestańmy się wstydzić.
No i babciu, jaka jeszcze jest trzecia taka rada na pewność siebie? Trzecia rada to opowiem Ci taką historię. Pamiętasz, jak rozmawialiśmy o dziewczynce, która pięknie śpiewała, ale jak wchodziła na scenę, to zawsze miała wrażenie, że nie da rady zaśpiewać i uciekała. Więc żeby zdobyć pewność siebie, to ona zawsze wchodziła na tą scenę. Raz śpiewała, raz nie zaśpiewała, raz jej wyszło, raz nie wyszło, ale najważniejsze jest to, że robiła coś. I dlatego wy, jeśli chcecie zbudować pewność siebie, to przystąpcie do działania. Nie zrażajcie się z tym, że nie będzie wychodzić, bo nam wszystkim też od razu nic nie wychodziło. No, ja to nawet pamiętam, mnie to pisanie liter nawet nie wychodziło, a śpiewanie, babciu, do teraz mi nie wychodzi. No właśnie, jak zaczniecie działać, to zacznie Wam się coraz bardziej podobać to, co chcecie robić. No, a jaka jest czwarta zasada, żeby tak zbudować pewność siebie? Jak taki głos w waszej głowie będzie wam podpowiadał, nie dasz rady, to nie dla ciebie, nie nadajesz się do tego, to powiedz sobie w myślach albo na głos, stop! Właśnie, że się nadaje. I kiedy wyłączymy takiego wewnętrznego krytyka, nasza pewność siebie na pewno urośnie. Więc życzymy Wam, żebyście zastosowali wszystkie te cztery metody na budowanie pewności siebie. Powodzenia! Powodzenia!